Cześć. Słuchajcie, kolejny etap naszego projektu Burgundy, który polega na rekonstrukcji Junaka do koloru bordowo-ecru. Będzie polegał na polerowaniu elementów aluminiowych. Tutaj widzimy bębny. Zobaczmy, w jakim one są stanie teraz. Szprychy zostały odcięte. Są już kupione nowe szprychy. Tu wstępnie tylko tak szczotką drucianą to oczyszczałem. W każdym razie wymaga to trochę zabiegów. Chciałbym doprowadzić to do jako takiego połysku, chociaż to aluminium wiadomo jest porowate, nie jest zbyt doskonałe. Nie da się pewnie tego, znaczy da się wyprowadzić na lustro, tylko niekoniecznie ma to sens, bo ani ten Junak kiedykolwiek tak wyglądał, ani też nie ma sensu zdzierać tak grubej warstwy materiału. Na filmie może będzie widać, jak powierzchnia bębna jest porowata, więc trzeba było bardzo dużo zedrzeć. Postaramy się tego, żeby zdzierać jak najmniej, natomiast żeby wyglądało to jakoś bardziej przystępnie. To samo trzeba będzie zrobić z innymi elementami aluminiowymi, zwłaszcza z karterami silnika. Także będziecie obserwować kolejne etapy naszej pracy. I słuchajcie, po wstępnym szczotkowaniu jeszcze dopiero przygotowany jest do polerowania. Zobaczcie, jaka jest różnica między tym, co było, a tym, co jest. No, słuchajcie, i to jest po całodziennej pracy. Można zobaczyć efekt. Nawet trochę widać. Okej. Także tak to wygląda. Jak widać, jakieś tam ubytki, wżery są, tylko że z drugiej strony nie ma sensu wyprowadzać tego na taką kompletną gładź ze względu na to, że trzeba zebrać bardzo dużą ilość materiału. Niestety odlewy były niedoskonałe, a poza tym były traktowane przez właścicieli różnych. Nie wiem, ilu właścicieli miał ten motocykl, ale były traktowane niezbyt przyjaźnie. Dzisiaj głównie z użyciem młotka i dłuta i śrubokrętów zapewne. No w każdym razie to, co zrobiliśmy tutaj, wydaje mi się, że to jest optymalne. On i tak chyba taki z fabryki nie wyszedł. I tak wypolerowany. Tyle, że nie miał może takich ubytków, takich o jak widzicie tutaj na przykład. No ale okej. Traktuję, że to już jest stan docelowy. Koła będą szły do szprychowania.